3 tygodnie temu wybrałem się z ministrantami do Poznania. Celem naszej wycieczki w Dzień Niepodległości było zwiedzanie Muzeum Broni Pancernej. I pamiętam dobrze, jeden z eksponatów bardzo mnie zainteresował swoją historią. To była tankietka TKS. Tankietka to jest taki, można powiedzieć, mały czołg. Tego typu tankietka była używana przez polską armię w kampanii wrześniowej. Było tych modeli około 300. I ciekawe było to, że ona została odnaleziona kilkadziesiąt lat po II wojnie światowej w jakiejś szopie w Norwegii, w jakiejś wiosce. Jak to się stało, że polski mały czołg znalazł się w Norwegii i to w stodole jakiegoś rolnika? W czasie po kampanii wrześniowej były te tankietki przejęte przez armię niemieckie, później wykorzystywane także na froncie północnym w Norwegii. A kiedy skończyła się wojna, były one, przynajmniej ten model był przerobiony na ciągnik rolniczy i przez wiele lat używany właśnie do celów rolniczych. I przypomniałem sobie wtedy, w czasie tego zwiedzania, te słowa, które dzisiaj odczytujemy w liturgii. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Bracia i siostry, bardzo lubię ten fragment biblijny z Księgi Izajasza, który mówi o tym, że Bóg będzie rozjemcą pomiędzy ludami, że sprawi, że oręż, to co służy do wojowania, to co służy do niesienia przemocy, zabijania, może być wykorzystywane do tego, co ludziom służy, dla dobra, może być przekute na narzędzia rolnicze. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. I kiedy patrzymy na to, co się dzieje na świecie, może tak w ostatnich tygodniach, miesiącach, kiedy liczymy na to, że zapanuje wreszcie pokój, Trzeba nam wiedzieć, że pokój nie jest prostą sprawą zwykłego zawieszenia broni, powstrzymania się od wojny. Widzimy, że na świecie jednak dominuje taka pewnego rodzaju narracja, że wystarczy się jakoś tam dogadać, jedna czy druga strona musi jakoś ustąpić i będziemy mieli pokój. Święty Jan XXIII, papież, mówił o tym, że pokój nie jest sprawą czystego powstrzymania się od wojny, od agresji, ale musi być oparty na zasadach sprawiedliwości. I zobaczcie, kiedy dzisiaj odczytujemy te słowa, naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Jest to zapowiedź czasów ostatecznych, zapowiedź tego, co przyniesie ostateczne przyjście Jezusa Chrystusa. Rozpoczęliśmy Adwent, nowy okres liturgiczny i nowy rok kościelny. I Adwent ma służyć temu, abyśmy dali miejsce Bogu w naszym życiu, abyśmy byli przygotowani na Jego ostateczne przyjście, nie tylko na nadejście świąt Bożego Narodzenia, które świętujemy co roku, ale żebyśmy zawsze byli gotowi na to ostateczne przyjście i ostateczne spotkanie się z Jezusem Chrystusem. Do tego potrzebna jest jednak pewna postawa, postawa otwartości, postawa zaufania wobec Boga, także miłości do Niego. I taką postawę odnajdujemy na przykładzie Noego w Ewangelii. Jezus mówi, jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki. Bracia i siostry, pewnie kojarzymy historię Noego, tego człowieka, który w czasach, można powiedzieć, bardzo odległych dał się poprowadzić Bogu. I rzeczywiście tak było. Ludzie żyli sobie normalnym tokiem życia. Żenili się, wydawali za mąż, kupowali, sprzedawali. Wszystko wyglądało normalnie. Ale Noe odczytał, że Bóg ma wobec niego pewne zamiary, że Bóg go wzywa do tego, aby w tym miejscu, gdzie było daleko od morza, daleko od jakichś, nie wiem, jezior czy wielkich rzek, żeby budował arkę, która będzie takim schronieniem na czas potopu. I słowo arka w języku hebrajskim tewa, no można by powiedzieć, że ma takie dwa różne znaczenia. Z jednej strony słowo tewa oznacza po prostu drewnianą skrzynię, albo słowo. Słowo. Bracia i siostry, my w czasie liturgii odczytujemy Słowo Boże. Słowo, które rzeczywiście ma moc poprowadzić człowieka do dobrych czynów. Ma moc doprowadzić człowieka do tego, aby się pojednał z Bogiem, pojednał z drugim człowiekiem, żeby się pojednał też ze sobą. Słowo Boże ma moc przemienienia człowieka. I w drugim czytaniu słyszeliśmy słowo z listu do Rzymian. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przeobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości. Ale przeobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Te słowa kiedyś zmieniły zupełnie życie Augustyna z Hippony, który dzięki tym słowom stał się człowiekiem świętym. Jednym z wielkich świętych czasów pogranicza starożytności i średniowiecza. Augustyn, który żył jako poganin, ale który w pewnym momencie życia spotkał świętego Ambrożego, biskupa Mediolanu. I Augustyn przez wiele lat funkcjonował tak, że szukał prawdy, szukał Boga. Chętnie słuchał też kazań Ambrożego, ale miał pewien problem. Z jednej strony ciągnęło go to, co Boże, a z drugiej strony był bardzo, można powiedzieć, przywiązany do tego wcześniej, do swojego takiego pogańskiego stylu życia. I nawet mówił, czy w duchu modlił się: Boże, daj mi nawrócić się, ale jeszcze nie dzisiaj.
I któregoś dnia usłyszał słowa piosenki jakiegoś dziecka. Tolle lege, takie były te słowa. Tolle lege po łacinie oznacza bierz, czytaj. I tak mu zapadły w serce te słowa. Poszedł do domu i stwierdził, że musi rzeczywiście wziąć Księgę Pisma Świętego i czytać. I natknął się właśnie na ten fragment, który dzisiaj czytamy. Żyjmy przyzwoicie jak w jasny dzień. Bracia i siostry, każdy z nas ma jakieś swoje negatywne przywiązania, ma jakieś swoje wady, ma swoje grzechy. Może jest tak, że czujemy, że chcemy zerwać z grzechem, ale może mówimy tak jak święty Augustyn jeszcze przed nawróceniem: Boże, daj mi się nawrócić, ale jeszcze nie teraz, jeszcze nie dzisiaj. To właśnie Adwent dla nas jest taką zachętą, takim wyrwaniem z takiego pewnego letargu, wezwaniem do tego, abyśmy rzeczywiście przyoblekli się w Pana Jezusa, żebyśmy dali się porwać Jego miłości, Jego słowom, żebyśmy rzeczywiście odnaleźli w sobie tą wolę, że jednak mogę się zmienić, mogę zerwać z tym, co jest jakimś negatywnym przywiązaniem. Bracia i siostry, weźmy sobie do serca to dzisiejsze wezwanie. Zobaczmy też to wezwanie do życia w pokoju. Też liturgia słowa ewidentnie nas do tego zachęca, abyśmy się wyzbyli tego, co burzy pokój. Może niekoniecznie burzy pokój w całym świecie, ale może burzy pokój w naszych rodzinach, może w jakichś tam relacjach, w których żyjemy na co dzień. Przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Odrzućmy uczynki ciemności. Przyobleczmy się w zbroję światła. Amen.